Dobra, słuchajcie, teraz chciałam Wam powiedzieć z bliska, na czym polega metoda enfleurażu. Oczywiście my, <clears throat> oczywiście my to robimy w taki sposób domowy i w taki sposób bardzo prosty. Ta metoda została udoskonalona w dużej mierze przez, przez perfumiarzy, właściwie przez producentów półproduktów dla perfumerii francuskiej. I mm, enfleurage polegał na rozkładaniu cieniusieńkiej e, warstewki tłuszczu, to był smalec albo łój wołowy bardzo często, e, najczęściej na szkle. E, to były takie specjalne ramki szklane, na blogu zobaczycie, to Wam pokażę, jak to wyglądało. Było szkło, cieniusieńka warstwa tłuszczu i to wszystko było w takiej drewnianej ramce. Rozkładano tam kwiaty, e, na przykład bardzo często były to narcyzy, bardzo, bardzo e, drogi zapach narcyzowy tę, tą metodą pozyskiwano. I po dwudziestu czterech godzinach, trzydziestu sześciu godzinach, w zależności od tego, jakie to były kwiaty i jak one reagowały, ściągano te kwiaty i, i wszystko udostęp-, yy, i wszystko powtarzano od nowa, cały ten proces. Czasami powtarzano go kilka albo kilkadziesiąt razy, w zależności od tego, jakiej jakości pomadę, jakiej jakości zapach chciano otrzymać. My tutaj mamy bez, więc on troszeczkę inaczej oczywiście wygląda, to nie jest narcyz, ale te narcyzy układano w taki, yy, często w taki właśnie sposób. Dołem po prostu, ażeby pięknie pachniały, odstawiano je na chwilę i potem znowu właśnie to wszystko robiono. Czyli metoda w sumie mnisia, wymagająca olbrzymiej ilości kwiatów, olbrzymiej ilości zapachów. Z tego co wiem, współcześnie również można kupić taki absolut narcyzowy, yy, znaczy absolut czy pomadę, tak jak Wam wcześniej tłumaczyłam, ponieważ pomada to jest to, czyli ten pachnący tłuszcz, natomiast z tej pomady można zrobić jeszcze zapach, który będzie miał konsystencję płynną, na przykład wyekstrakować go sobie alkoholem i to się nazywa konkret albo absolut. To też już nie będziemy wchodzić w taką terminologię, nie? I właśnie w ten sposób przygotowywano sobie e, te konkrety. Aha, i chciałam powiedzieć, że czytałam książkę z dwa tysiące dziewiątego roku i tam wyczytałam, że cena rynkowa obecnie takiego absolutu narcyzowego, który też pewnie pachniał bardzo upojnie, domyślam się, że nie nadawał się do wszystkiego, to było trzydzieści tysięcy euro na giełdzie, więc możecie, za litr. Więc możecie zobaczyć, jak drogie, jak droga była to i jak droga jest to zabawa. Oczywiście my sobie teraz popracujemy trochę inaczej. Zaraz Wam pokażę z bliska, jak to wszystko przygotować. Tak jak mówiłam, potrzebujecie tłuszczu, albo łoju wołowego, albo mm, oleju kokosowego. Ja ten łój dwa razy renderowałam, to wszystko napiszę na blogu, żeby go trochę pozbawić charakterystycznego dla łoju zapachu, bo jednak zależy mi na zapachu bzu, a nie na zapachu łoju. Jeżeli używacie rafinowanego oleju kokosowego, to to wszystko macie z głowy, tylko pamiętajcie, że olej kokosowy w temperaturze powyżej dwudziestu pięciu stopni będzie miał konsystencję płynną, więc chcecie to trzymać troszeczkę, w troszeczkę niższej temperaturze i troszeczkę w chłodzie.
I co jeszcze Wam chciałam powiedzieć bardzo ciekawego? Aha, i teraz tak, jeżeli przygotujemy sobie ten enfleurage, możecie tę metodę, którą Wam poka- pokazałam, powtórzyć kilkakrotnie, żeby Wasz tłuszcz y, dużo bardziej y, nasycić, a żeby te Wasze perfumy były jeszcze ciekawsze. I możecie, macie teraz trzy rzeczy, które możecie zrobić. Widzę, że tutaj panowie z kosami się obudzili nagle i tną wszystko, koszą. Pierwsza jest taka, że ten tłuszcz pachnący możecie już zamknąć w słoiczku i wykorzystać go na przykład jako balsam do ciała, albo zrobić z niego tak zwane perfumy płynne. Czyli dodać, yy, czyli korzystać, yy, przepraszam, jako perfumy tłuste, pan z yy, kosiarką mnie rozprasza. Yy, jako perfumy tłuste, perfumy olejowe, czyli korzystać to jako taki właśnie yy, pachnący balsam trochę. Jeżeli będziecie chcieli sobie utrwalić ten zapach, to wtedy dobrze jest skoczyć do jakiegoś sklepu internetowego z półproduktami i kupić sobie mm, jakąś taką żywicę, na przykład Styrax, e, która pozwoli ten zapach jeszcze utrwalić. To jest tak zwany fixative. Drugą rzecz, którą możecie zrobić, e, to jest poczekać na następny post i kiedy będziemy sobie, e, ten, stwierdzimy, że nasz e, olej, tłuszcz już pięknie pachnie, można go zalać alkoholem, zostawić na około trzy miesiące, czyli to jest dość długo, i potem oddzielić alkohol pachnący od tłuszczu, więc to też będziemy sobie robić. I wtedy możecie dostosować jako bazę takich perfum e, bardziej, bardziej tradycyjnych. I trzecia rzecz jest taka, że możecie wykorzystywać to, co sobie zrobimy jako półprodukt. Możecie sobie zrobić z, z tym na przykład jakąś szminkę do ust, możecie dodać to do kremów i tak dalej, i tak dalej. Ja to robię z bzem, ale wszyscy nagle koszczą, wiercą. Ehm, natomiast możecie użyć tego jaśminu, możecie do, do, użyć do tego konwalii. Konwalie też się pięknie nadają właśnie do przygotowania zapachu w taki sposób. Możecie użyć wiciokrzewu, e, więc dużo takich właśnie aromatycznych, pachnących kwiatów. Tą metodą enfleurażu można przygotować, żeby ten zapach z nami był za, na dłużej. Dobra, zapraszam Was i pokażę Wam jeszcze z bliska, jak taka domowa ramka do enfleurage wygląda, co jest bardzo, bardzo proste. Hej, hej!